Jesteśmy na obiekcie kompleksu skoczni narciarskich dla dzieci i młodzieży o punkcie konstrukcyjnym K szesnaście i K trzydzieści. Jest to obiekt, który jakby jest pierwszym jakby tego typu obiektem, gdzie wstępują dzieci w wieku najmłodszym w tego typu sport, jakim są skoki narciarskie.
W większości przypadków dzieciaki pierwsze przychodzą na skoki, później gdzieś tam przez trenerów są namawiane na to, żeby spróbować biegów narciarskich. No i tak się kończy, że zaczynają trenować kombinację norweską.
Klub sportowy obecnie szkoli, jeżeli mówimy pozaprogramowo, licencjalnie, czyli które mają licencję, to jest około setka dzieci, plus w projekcie na medal w tym momencie około dwieście, ponieważ tam nam trochę jakby pandemia, te wszystkie rzeczy przetrzebiło młodzież, bo na starcie było trzysta sześćdziesiąt dzieci, nie? Ale to jest młodzież, która chce, garnie się do sportu, no i taką młodzież szkolimy. Projekt na medal powstał kiedyś pilotażowo w mojej głowie i z moim przyjacielem tutaj, z Igorem Kurkowskim, który prowadzi ten projekt, wspomaga, pracuje. No i napisaliśmy ten projekt na kanwie jakby próby limanowskiej, na kanwie jakby szkolenia piramidalnego, czyli stworzyliśmy taką piramidę do szkolenia dzieci i młodzieży, gdzie tak po, powinien wyglądać budowanie sportu w Polsce. I, i to się udało w relacji, właśnie pierwszej relacji dzięki Bankowi Gospodarstwa Krajowego, który nas przyjął, przytulił, tak powiem kolokwialnie, i, i zaczął wspierać, nie? Wspierać ten projekt, który notabene już wydał swoje owoce, już wydał pierwsze medale dla Klubu Sportowego Chochołów. Mamy najlepszy klub w Polsce dzieci i młodzieży do lat, do, w kategoriach kids, jakby w World Kidsach, bo to tak, takie są tego typu zawody. Czyli w tych najmłodszych jesteśmy jakby najlepsi. Czy, czy drudzy, bo w tym momencie nie wiem, czy są rankingi pozamykane, czy już nie są rankingi, ale balansujemy na pierwszym, drugim miejscu w Polsce, więc jakby klub, który jest jakby najmłodszym klubem w kraju, bo to jest najmłodszy klub w kraju, bo powstał w dwa tysiące dziewiątym roku yy, i pierwsza nazwa była Medal dla Chochołowa, później przeistoczył się jakby w projekt na medal, bo, bo trzeba było właśnie yy, tak to wszystko zorganizować, żeby powstał program piramidalny szkolenia dzieci i młodzieży, czyli piramida <clears throat> odnośnie yy, jakby uruchomienia całych rodziców, dzieci, całego społeczeństwa, naboru, selekcji, później przez system identyfikacji talentów. Więc to się już pośrednio udało. Nie da się o, za dziesięć lat czy za pięć lat wszystkiego zrobić, ale są już zalane solidne fundamenty y, tutaj na ziemi chochołowskiej po to, żeby szkolić przyszłe kadry Polskiego Związku Narciarskiego.
Jeśli chodzi o nasz klub, no to, to Rodzice nie pokrywają żadnych kosztów, sprzęt dzieciaki dostają z klubu, tak samo e, ubrania. Dzieciaki po prostu muszą przyjść, trenować czy, czy wyjeżdżać na zawody i to jest tak naprawdę wszystko.
Oczywiście kombinacja norweska no w Chochołowie bardzo miała duże tradycje. Tu była drużyna, która była czwarta na Mistrzostwach Świata swego czasu, więc Chochołów był tak, taką kolebką kombinacji. Tu chłopaki w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych zdobywali najwyższe wyniki yy, na świecie. Mówimy o, o Bafiach, o chłopakach, tu o Kołtasiach. Tu bardzo się dużo wy, wy, wydarzyło w Chochołowie pod względem kombinacji norweskiej, więc ten projekt był trochę też skierowany pod tą dyscyplinę, chociaż no, nie bardzo widzimy, że jej świat chce czy nie chce. No, zobaczymy, co się z, tym, z tą konkurencją będzie dziać, ale jest to przepiękna konkurencja, bo to jest skok i bieg, to jest dwubój bardzo trudny do wytrenowania. To tylko Japończycy, Austriacy i Niemcy przodują. W tym my dopiero pierwszy raz wydaliśmy zawodnika, kobietę, która potrafi walczyć na najwyższe wyniki w świecie.
Ile zawodniczek rywalizuje w kraju?
W tym sezonie e, myślę, że koło pięciu, sześciu tak naprawdę. E, resztę dziewczyny niestety rywalizują w samych skokach. E, no i, i, i tak to wygląda, że na podium tak naprawdę stoją tylko trzy zawodniczki, bo tylko trzy wystartowały. Ja na początku też trenowałam same skoki narciarskie, byłam właśnie w kadrze narodowej w skokach narciarskich. E, później podjęłam decyzję, żeby przejść na kombinację norweską, bo zawsze e, dobrze biegałam na nartach i trenerzy zawsze mnie namawiali, ale tak jak, tak jak to dzieci, nie chciało się mi po prostu. No i podjęłam taką decyzję pięć lat temu i dzisiaj jestem tutaj. <laughs>
Chcielibyśmy przede wszystkim e, przygotować już młodzież na, może nie tą olimpiadę, ale następną chcemy przygotować już drużynę z Chochołowa w biegach, w skokach, no i myślę w kombinacji norweskiej również, jeżeli będzie to olimpijska dyscyplina, bo coś zapowiadałem, że nie, nie wiemy, to Federacja Narciarska powie, czy kombinacja norweska będzie dalej jakby dyscypliną olimpijską, ale na poziomie Mistrzostw Świata będzie i, i chcemy zdobywać medale. Projekt na medal w swojej nazwie ma założenie projekt na medal. Chcemy przywieźć medal do Chochołowa dla Rzeczpospolitej, dla Banku Gospodarstwa Krajowego, dla partnerów, którzy dziś nas wspierają. Chcemy im to dziś zobowiązanie jakby dać. Chcemy spłacić kredyt zaufania, który nam Bank Gospodarstwa Krajowego w postaci i, i w osobie pani prezes Beaty Daszyńskiej, pana przede wszystkim prezesa Radosława Kwietnia, bo to on usłyszał mój głos, to on kiedyś się zeszły nasze drogi turystycznie i pogadaliśmy i, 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 i to wszystko zaowocowało no, pięknymi wynikami. Mamy kilku zawodników, oczywiście piramida jest piramidą, na szczycie jest tylko jeden.